Dobry wieczór, a w naszym studiu pani Oksana Zabużko, poetka, pisarka, eseistka. Dobry wieczór pani.
Dobry wieczór.
Gdy y, słuchaliśmy w serwisie informacji o tym, że y, Wołodymyr Zełenski chce rozmawiać z Putinem, pani się szczerze z tego śmiała, co mówił, co mówił prezydent Ukrainy. Dlaczego?
No ja nie z tego się śmiała, co mówił. Ja śmiała się z tego, jak on to mówił. A, a tego nie potraficie docenić, bo to w tłumaczeniu, lost in translation to co się nazywa, to, to zgubione w tłumaczeniu.
A co uciekło w tym tłumaczeniu? Taka jakaś ironia, drwina?
Nie, nie, o nie, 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 on był, on mówił, to takie było, no nie wiem, no tak jakby mówił, jakby mówił jakby ten, no nie wiem, no, wiem, że to taka dzielnica w Warszawie, która ma taką złą reputację.
Rozumiem, jak chłopak z ulicy.
Chłopak z Pragi, tak.
<laughs>
Tak, chłopak z Pragi. No, no precz z naszej ziemi, albo usiądź, dlaczego się boisz?
Ale trochę.
No, no, no co, no słuchaj, no bo przecież, przecież to jakby dzieciństwo Zielińskiego gdzieś w jakiejś takiej dzielnicy minęło. I to, i to, i to takie, no, no to, to naprawdę zabawne, bo przecież, um, um, no przecież to jakaś taka... Um, Nie wiem, to, to te, te wojny hybrydowe i jakiekolwiek tego pomylonego dwudziestego pierwszego wieku, kiedy no oczywiście wariactwo, oczywiście dzieje się, dzieją się tam rzeczy niesamowite, o których będą jeszcze tomy, tomiki, tomy spisane potem, kiedy zwyciężymy.
Ale wie pani...
Ale, ale takiego jakby e, dyskursu, że można tak powiedzieć po polsku, tak?
Oczywiście.
Takiego dyskursu wojny, to tak, to naprawdę w, przedtem nie było między osobami tej najwyższej rangi, między prezydentami walczących krajów. I
My wszyscy dzisiaj jesteśmy pod wrażeniem e, także prezydenta Zełenskiego, tego jak on mówi, jak, jak się wypowiada, jak się zachowuje, tak jak całej Ukrainy. Pani też jest pod tym wrażeniem.
No, no ja trochę inaczej to, na to patrzę, to znaczy, to znaczy ja rozumiem, że to jest, że to jest w końcu rola jego życia i w końcu okazało się, śmialiśmy z niego i
Śmialiśmy się, pani też się trochę podśmiewywała z niego?
nie, no nie trochę, nie trochę. Ja w ogóle należałam do tej jakby mniejszości e, wyborców ukraińskich, którzy w wiosną dziewiętnastego roku schwycili się za głowę i powiedzieli o wstyd, o hańba. I...
A dzisiaj mamy męża stanu.
A dzisiaj okazuje się, że, że po prostu no, potrafił... Nie, wie pan, to takie ciekawe naprawdę. To bardzo ciekawe, bo właśnie te, w tem, w te czasy przełomowe i naprawdę tragiczne dla, i decydujące dla losów narodu, kraju, państwa, okazuje się, że każdy robi to, co umie najlepiej I że właśnie to przydaje się, to jest to, co potrzebne. I, i, i Zełenski, który najlepiej umie, który aktor zawodowy i który po prostu poszukiwał jakoś poprawnej roli dla siebie, bo on jest, no on przecież ma ambicje, tak. I u nas te, on teraz świetnie w tej roli się popisuje i to naprawdę to, czego, no, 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 czego potrzebuje kraj.
Ale to jest taka życiowa rola, za którą cały świat bije mu brawo. Widziała pani jego przemówienie w Parlamencie Europejskim, gdy dostał standing ovation i cała Ukraina dostaje standing ovation. Jak patrzymy na to, co się dzieje na Ukrainie, widzimy ludzi, widzimy dramatyczne zdjęcia, kiedy rozdzielane są rodziny, mężczyźni zostają, kobiety z dziećmi wyjeżdżają, ale nie widzimy paniki. Wszyscy są spokojni i przygotowani.
Ani paniki, ani i wściekli.
Wściekli.
I wściekli, oczywiście. Spokojni i wściekli, to znaczy przed y, tym y, dwudziestym czwartym, jak to, dwudziestym czwartym, tak?
Przed dwudziestym czwartym.
Przed dwudziestym czwartym to przecież to napięcie wzrastało i, no i nie, nie, nie powiem, że nie spodziewaliśmy się jakiegoś paskudztwa, chyba tak. No nie do tego stopnia oczywiście, bo to, bo to naprawdę ta apokalipsa.
Nikt się tego nie spodziewał, że to będzie aż tak wyglądało.
Że to będzie aż tak wyglądało, to nie. Więc jak, jakiegoś paskudztwa spodziewaliśmy się i, yy, i jakby było takie powiedzonko, no, stało się memem, zachowujmy spokój i ufamy armii. Yy, więc
Dzisiaj armia spełnia fantastycznie swoje, y, swoje zadanie, a niech pani powie, czego pani zdaniem Ukrainie w tej chwili brakuje najbardziej?
Ukrainie brakuje yy, obrony tego, yy, jak to nazywa się,
Strefy zakazu lotów?
yy, to nie ma, zamknięcie nieba to nie, to nie tylko, to, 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 nie, to, to coś więcej, ja nie umiem tej terminologii, jak to się nazywa, ta tarcza przeciwrakietowa.
Zamknięcia nieba. Przeciwrakietowa, bardzo dobrze.
Tak, tarcza przeciwrakietowa, bo przepraszam, to co się dzieje, ja teraz będę mówić e, przecież nie jak, nie tylko jako obywatelka, jak, do te, jak dotąd, a jednak e, jako, jako pisarka myśląca także o tym, że e, bombardują, e, że ta próba zagłady, powiedzmy, takiego miasta jak Charków, o którym niestety bardzo mało, bardzo mało wiedzy jest w Europie i, i jakby...
Mhm.
I drugim, oprócz tego, że to drugie miasto Ukrainy, tam jest świetna architektura, zaczynając od baroka, od przepięknych cerkwi barokowych osiemnastego wieku i do rzeczy naprawdę unikalnych pod względem e, artystycznym, to znaczy, to znaczy dwadzie, lata dwudzieste ubiegłego wieku, konstruktywizm, awangard ukraiński, który, który w, W większości na świecie jest, był do niedawna rozpoznawalny jako rosyjski, podczas na, gdy naprawdę większość tego awangardu to ukra- awangard ukraiński.
Wiemy, że to drugie miasto Ukrainy. Wiemy, że tam... Mhm. Czy Putin się pani zdaniem zatrzyma?
Gdzie zatrzyma?
Czy teraz, czy się zatrzyma? Czy będą jakiekolwiek rozmowy pokojowe i Putin się zatrzyma? Czy on będzie generalnie właśnie, do czego on będzie dążył?
No, do czego on będzie dążył? On to, to, to oczywiście jest jakby maniak pomylony i terrorysta, który musi być jakby natychmiast.
Mhm.
Wie pan, ja, ja, moje sumienie jest czyste jak son zdrowego dziecka. Bo ja Putina ex cathedra, i to znaczy tak na forum pisarzy europejskich, porówna, porównywała z Hitlerem w Berlinie ósmego maja czternastego roku i wtedy jeszcze wyłączono mi mikrofona. Bo tam siedział na sali Steinmeier i po prostu z przerażeniem i osłupieniem na mnie patrzono i nikt wtedy nic podobnego w ogóle w Europie tego języka nie używał. No trzeba było tych ośmiu lat, żeby zrozumieć, że w jakimś sensie może nawet jest gorszym ucieleśnieniem tego, tego zła, bo przecież Hitler nie miał, nie miał internetu, Hitler nie miał, nie miał tych środków do zagłady na skalę masową, których, które ma, które posiada Putin.
Mhm.
A więc czy zatrzyma się...
O,
A, niech pan mi przerywa, tak, bo ja mogę, tak.
przerwę, jeśli pani pozwoli. Dalszy ciąg naszej rozmowy, przypomnę, na R M F dwadzieścia cztery w radiu internetowym, a także na R M F dwadzieścia cztery kropka P L, także naszych mediach społecznościowych. Pani Oksana Zabużko jest naszym gościem. Mówi pani, że Putin dysponuje większym arsenałem niż...
Czy to jest...
Cały czas rozmawiamy. Cały czas.
A, to jest...
Dalszy ciąg naszej rozmowy.
Słyszą nas, tak?
Oczywiście, oczywiście.
Aha. Więc ja mogę po prostu przedłużyć to zdanie, które, które nie skończyłam, bo ja, bo, bo ja obawiałam się, że to będzie jakaś reklama lub coś takiego teraz, tak?
<laughs> Proszę bardzo. Nie, nie.
Nie, nie, a, to więc, więc co chciałam powiedzieć, że jeżeli się zatrzyma, to to będzie po prostu taki wyrok. No, to, to, będzie, to będzie koniec całej cywilizacji, bo to jest przecież wojna nie przeciwko Putinowi, tylko przeciwko tej nowej wersji totalitaryzmu, o którym naiwnie myśleliśmy jako cywilizacja, że już mamy go za sobą.
Jako Zachód.
Jakby totalitaryzm to dwudziesty wiek, to Orwell, to nacizm, to komunizm, to już jakby przeszliśmy tą lekcję, przeszliśmy, odrobiliśmy czy nie, to nie wiadomo, ale jednak to, to przeszłość. A tu, a tu okazuje się, że to przyszłość, czy, przyna, czy przynajmniej Putin, no i chyba nie tylko on jeden, bo cały kraj temu ulega, Putin Putin uważa, że to ma stać się przyszłością ludzkości i on ma pójść dalej niż Stalin. Stalin stał w Berlinie, a formula Europa od, od Lizbony do Władiwostoku to formula stalinowska i kiedy zaczęli ją używać dygnitariusze unijni, to naprawdę po raz pierwszy to dostałam dreszcze, gusią skórkę, bo, bo ludzie mówią, wszystko zaczyna się od języka.
Hmm.
Wie panie, pisarz to trochę inaczej odbiera, niżeli powiedzmy polityki lub dziennikarze. Bo pisarz najpierw uważa na język, wszystko zaczyna się od tego, jakie, jakie imiona daje się rzeczom, tak, jak, jakich słów używać, dokładnie.
Jakich słów używasz?
Mówisz, tak.
Ale chciałem panią zapytać, co pani myśli o reakcji Zachodu, bo dzisiaj widzimy, że Zachód stracił złudzenia co do Rosji. Dzisiaj widzimy zjednoczony Zachód przeciwko, przeciwko Rosji, przeciwko Putinowi.
Daj Boże, daj Boże, daj Boże, daj Boże.
Zachód, który jest solidarny z Ukrainą. Wreszcie zostało, wreszcie maski opadły.
Daj Boże, by tak, oby tak było. To znaczy strasznie się cieszę, że, że podobnie jakoś Zachód, Zachód budzi się.
Za późno się obudził?
Za późno oczywiście, bo to kosztuje, to kosztuje życiu ludzi. I no, no i jednak, jednak tarczy, jednak tej tarczy przeciwrakietowej jeszcze, jeszcze nie dostajemy, a te zbombardowania to jest właściwie, to jest właściwie ta strefa wrażliwości, w której, przeciwko której mamy się najgorzej.
Nie słuchał Ukrainy? Mhm.
Ze wszystkim pozostałym to armia ukraińska poradzi. Z armią, przeciwko armii rosyjskiej na ziemi to sobie poradzi.
Mhm. Ale gorzej to wygląda, jeśli chodzi o, o walki powietrzne.
A walki powietrzne to, przepraszam, to naprawdę wygląda, no, no że tak wyjaśnię panu, od czego zaczął się mój dzień, tak?
Mhm.
Um, um, od nowości, że gdzieś coś upadło w, w dzielnicy, w tej dzielnicy, gdzie właściwie mieszkam.
W Kijowie.
W Kijowie, to znaczy w, w,
Był, była potężna eksplozja rano, tak jest.
w obwodzie, gdzieś tam w obwodzie jakby nazywa się przystanek metro, metra, który jest najbliższy ode mnie.
Mhm.
No i, no i czekasz na jakieś nowości, zanim dowiadujesz się, że to po prostu jakiś kawałek tej rozstrzelanej rakiety tam upadł i chyba wielkich destrukcji nie spowodował, kiedy to To, to, to jednak myślisz, czy, czy płonie tam twój zostawiony, czy, czy twoje, no, no chodzi, nie chodzi nawet o dom, chodzi już o archiwum, o bibliotekę, o archiwum, o pracę całego życia, w końcu o komputer tam też zostawiony i no, no, no.
Dom? Nowa książka.
Tak, ale są rzeczy poważniejsze tak naprawdę, bo, bo kiedy oni zrzucają, powiedzmy, te bomby i rakiety na rzekomo na jakiś tam gmach S B U lub czegoś takiego, jakieś, a trafiają w Uniwersytet Charkowski, to równie dobrze, Bóg, Buż, broń Boże, ale od pierwszego dnia, od pierwszego dnia po prostu tak trzymam kciuki i, i tego się boję. Jeżeli, jeżeli strzeli im do głowy bombardować gmach S B U w Kijowie, to przepraszam, naprzeciwko gmachowi S B U jest Święta Sofia. I to nikomu niestety na Zachodzie ludzie nie znajomi z tym, że Kijów posiada, że Kijów to jest centrum chrześcijaństwa wschodniego, bo Stambul, w Stambule te nabytki kulturowe zostali zniszczone jeszcze przez sułtana Ahmeta.
Mhm.
A u nas w Kijowie, w Czernichowie ocalały i to naprawdę te prześwietne, te średniowieczne cerkwi e, chrześcijańskie e, od, od jedenastego po czternasty, piętnasty wiek, to należą do spuścizny UNESCO, należą do kulturalnych nabytków ludzkości. To tak jakby te posągi Buddy, które te taliby zniszczyli i wtedy wszyscy czuliśmy się okradzeni, nawet jeżeli nie, jeżeli nie widzieliśmy tych posągów. A nikomu teraz nie przychodzą widocznie, z, ja nie słyszałam od, ni od kogo z polityków zachodnich, obrońmy Sofię. Obrońmy Sofię, która należy, która, która
Przede wszystkim chodzi o życie ludzi w tej chwili. O to, że ludzie giną na ulicach.
Oczywiście, ale kiedy w Syrii ludzie ginęli na ulicach, to, to jakby nie bardzo, to, to jakby to już, już, wie, wie pan, co, co jest najbardziej obrzydliwe w tym wszystkim? Że te ciągle obrazki ludzi ginących pod bombami, które ciągle obejrzeliśmy, a, a ta Syria okazuje się poligonem dla Putina, gdzie on robił próby tej swojej broni, tak?
Mhm.
I teraz on robi Syrię w Ukrainie i to już, to już nie jest jakby takim szokiem. I, i kiedy, i kiedy ta, i kiedy Ukrainka, i kiedy Ukrainka płacząc mówi, nie, nie zachwycajcie się naszym stoicyzmem, ale, ale prosimy o tarczę, zwracając do, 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 do pana Johnsona, tak?
Mhm.
To, to natychmiast mi przypomina Warszawę, Warsz- Powstanie Warszawskie czterdziestego czwartego roku, tak? Nie trzeba nam, jak tam, nie trzeba oklasków, żądamy amunicji, tak, żądamy amunicji.
Potrzebujemy amunicji. <laughs> Ale czy pani sobie wyobraża taki scenariusz, że Putin ulegnie? Komu on może ulec? Czy może ulec Rosjanom, którzy będą demonstrowali na ulicach przeciwko jego polityce? Czy może ulec swoim oligarchom, bo im się zabierze jachty na przykład? <laughs> Czy może ulec wspólnocie międzynarodowej?
No chyba nie. Gwiz... Uważam, że on miał w nosie wspólnotę międzynarodową, niewiele razy to jakby wykazywał, bo tak naprawdę uważa, że ich wszystkich kupił wcześniej i może chyba być zaskoczony. No trudno powiedzieć, o ile on jest poinformowany. Może on teraz siedzi gdzieś tam w bunkrze i mu, i raporty mu podają o tym, że Kijów już upadł, a armia ukraińska ucieka, a, a coś tam jeszcze. Bo przecież, przepraszam, to, to jest bardzo ciekawy moment. Ja nie wiem, czy, czy mieliście to na nowości, ale, um, ale dzisiaj rano to także było w, no, w, w nie wiadomościach, a w sieci społecznych ukraińskich, bo, to, bo tam dużo tam jest informacji.
W wiadomościach. Tak.
To po prostu taka jakby ta pierwsza wojna światowa, która, która odbywa się online jakby na żywo, tak?
Bardzo, to prawda.
I więc w jednym z tych małych miasteczków na południu, gdzie ludzie wypędzili, nie puścili kolumnę rosyjską, rosyjską do miasta, te, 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 nie, te wojskowcy rosyjskie przyszli prosić do merii, czy jakoś tam przekazywali, żeby, żeby wpuszczono ich zrobić zdjęcia w centrum miasta dla raportu, żeby oni podali raport, czy zdobyli miasto.
Czołgów i tak. Mhm. Czyli sugeruje pani, że Putin żyje we własnym świecie, że nie dostaje prawdziwych informacji.
No to jeszcze Merkel powiedzi- powiedziała, że on żyje we własnym świecie. To znaczy, to znaczy, to jest taki ogromny, to, to jest taki, on stara się cały świat e, przetworzyć, e, zaprosić cały świat do swego domu wariatów. I w pewnym sensie dużo mu się udało pod tym względem w ostatnich dwudziestu dwóch latach, bo, bo przecież no, okazuje się jakby, że te, że te pomylenie umysłowe, to ono się sprzedaje i trzeba tylko umieć i wiedzieć, jak go sprzedać.
Tak.
A wywiad, to znaczy K G B, od tego są mistrzami i zawsze byli.
Tylko jeden problem, czy bardzo, to nie jest tylko jeden problem, ale ten człowiek, który nie dostaje w pełni informacji, ma dostęp do, do, do broni atomowej.
No, wie pan, u nas... U nas, ja, ja nie jestem od tego ekspertem. Ja wiem, że to jest jakby taki największy strach Zachodu. Ja jestem raczej po stronie ukraińskich Facetów, którzy mają doświadczenie służby w armii sowieckiej i którzy już napisali prześcieradła na ten temat, co z tej broni, której Zachód tak się, tak się boi, mogło do dziś zostać. I które nawet, bo przecież my coś wiemy o tym, jak zachowywać się podczas podwyższonej radiacji, po wybuchu Czarnobyla i jakby ta cała planeta, ta cała moja książka, która mi tu przeprowadziła, Planeta Piorun, esej tytułowy tam jest właściwie o o apokalipsach, które przeżywaliśmy w ciągu dwudziestego wieku, bo mieli, mieliśmy dwie apokalipsy, to znaczy Wielki Głód trzydziestego trzeciego i Czarnobyl osiemdziesiątego szóstego i, i te, wtedy w maju osiemdziesiątego szóstego taka próba apokalipsy, to znaczy, bo, bo naprawdę wtedy nie wiedzieliśmy, czy, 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 czy Czy ocali, czy, czy będzie Kijów ocalony, czy będzie Ukraina ocalona, a co jeżeli to pójdzie w Dnipro, a, a jeżeli pójdzie w Dnipro, to to będzie zatrucie akwatorium.
Niestety. Mhm. Czy przeżyjecie, czy nie przeżyjecie? Mhm.
No, no, po prostu, no po prostu polecam panu, żeby pan przeczytał, nie będę, nie będę tego...
Przeczytałem.
Tak, czytał pan?
Tak.
Aha, no to fantastycznie.
<laughs>
A, to, a to ja to, to ja to robię te wszystkie spoilery dla czytelników, który, dla słuchaczy, którzy jeszcze tego nie czytali.
Polecamy. Polecamy zresztą.
A nie, ale więc o co chodzi? To znaczy, to znaczy ja już czytałam prześcieradła od tych, od tych ludzi mających wiedzę jakby zachowania w sytuacji zagrożenia radiacyjnego, co mogą, co ma armia rosyjska, co ona może mieć teraz w dyspozycji i że najwyżej co może zrobić jakby, to ten wybuch nad, nadziemny i jak, jak należy zachowywać się w tym wypadku.
Mhm. Znowu ze spokojem pani mówi o rzeczach, które są dla nas wszystkich straszne. Pani Oksano, jeszcze pytanie jedno. Może nam się uda odpowiedzieć na nie. Gdy to wszystko się już skończy, jak będzie, czy nie, nie ma pani takiego wrażenia, że Ukraina będzie zupełnie inna? Nie ma mowy już o podzie-, po, micie podzielonej Ukrainy.
No ja, ja mam nadzieję, że świat, Ukraina nie była podzielona. Ukraina była zaatakowana przez Rosję zaczynając od, od dwa tysiące czwartego roku i cały ten mit podzielonej Ukrainy to było przygotowanie informacyjne świata zewnętrznego, no i Ukrainy także, na to, co miało zajść w czternastym.
Mhm.
To znaczy jakby przedtem idzie e, Russia Today i Russia Today opowiada, że e, Ukraina jest podzielona i Galicja i Donbas między sobą w jednym kraju istnieć nie mogą. I, i, to, i to, to słuchacie, i to łykacie, no i znaczy I jakby to pracuje i wtedy nikt nie będzie się dziwił, że w Ukrainie nagle, nagle, bo nie nagle, zaczęła się wojna domowa, bo wszyscy tego spodziewali się.
Ale dziś wszyscy widzą zjednoczoną Ukrainę.
No i by, no, no nie była podzielona, raz jeszcze, nie była podzielona, była, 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 było to przygotowanie informacyjne na podbicie Ukrainy.
Mhm.
On to robił jakby, to jest trzeci akt, tak? Do, do, do trzy razy sztuka, tak mówi się u Polaków, tak?
Tak, tak, tak.
Więc to jest jakby trzeci akt tego, tej, tej tragedii, tej, tej próby podbicia tej Ukrainy, powrotu jej jakby do, do, do tej kondycji sowieckiej. I to już będzie koniec imperium.
Miejmy taką nadzieję.
Imperium rosyjskiej. Tak.
Miejmy taką nadzieję. Oksana Zabużko była naszym gościem. Dziękujemy pani bardzo za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję za rozmowę.